Cześć! Monika, doradczyni zawodowa w TRIXXO Dienstenschex. Lepiej powiedzieć, że jestem cyfrową wersją Moniki. Dziś dam Ci kilka cennych wskazówek, aby uniknąć upadków, poślizgnięć i potknięć. Start! Wskazówka jeden. Pracuj w spokoju. Ważne jest, abyś był wypoczęty przed rozpoczęciem pracy, a także, abyś wykonywał zadania w spokojny sposób. Pośpiech w pracy zwiększa ryzyko wypadku dziesięciokrotnie. Tip dwa. Sprawdź otoczenie. Rozejrzyj się przed pracą. Czy w Twoim otoczeniu są dywany, kable, nierówności lub rowki? Zidentyfikuj zagrożenia. Tip trzy. Patrz, gdzie idziesz. Zachowuj kontakt wzrokowy z podłożem i otoczeniem. Tip cztery. Ubierz się odpowiednio do pracy. Wybieraj solidne, zamknięte buty z antypoślizgową podeszwą, jak buty ochronne TRIXXO. Nie masz jeszcze butów? Zamów je w swoim biurze. Tip pięć. Uważaj na mokre podłoża. Podczas czyszczenia podłogi są mokre i śliskie. Bądź ostrożny. Czy coś się stało? Posprzątaj to, zanim wrócisz do pracy. Tip sześć. Upewnij się, że jest jasno. Dobre światło jest konieczne. Otwórz okna lub drzwi, gdy jest ciemno. Czy zmieniasz miejsce z jasnego na ciemne? Daj oczom chwilę na adaptację. Utrzymuj porządek. Posprzątaj przed pracą. Uważaj na luźne kable i bałagan. Wskazówka osiem. Bądź czujny na rozpraszacze. Rozpraszacze mogą pochodzić od innych ludzi lub urządzeń. Nie korzystaj z telefonu w trakcie pracy lub ruchu. Używaj słuchawek. Nie ustawiaj ich zbyt głośno, aby móc słyszeć otoczenie. Nie używaj słuchawek podczas podróży. Zakręcaj szeroko. W ten sposób unikniesz przeszkód i nie utkniesz nigdzie. Wskazówka dziesięć. Czy jest niebezpieczna sytuacja w miejscu pracy, dla której nie ma rozwiązania? Możesz to zgłosić łatwo przez kod Q R z tyłu. To natychmiast trafi do naszego działu prewencji. Dbajmy o bezpieczeństwo. Na razie.